Kontrahent nie zapłacił za fakturę, a może klient nie wywiązał się z płatności wynikającej z umowy. Takie sytuacje powodują rozpoczęcie negocjacji z dłużnikiem. A co zrobić, jak kontakt z dłużnikiem się urywa, dłużnik zmienił numer telefonu, nie mieszka już tam, gdzie wskazywał w umowie i zwyczajnie zapadł się pod ziemię? W takiej sytuacji pomocnym może być coś, co znane jest jako skip tracing. O przybliżenie tego tematu poproszę w dzisiejszym podcaście mojego gościa Sylwię Mączkę, kierownika zespołu płatności Kaczmarski Group. Trzy słowa o biznesie, czyli wszystko, czego nie wiesz, a chciałbyś się dowiedzieć o prowadzeniu firmy. Witaj, Sylwia.
Witaj, Maćku.
Skip tracing dla niektórych hasło bardzo dobrze znane, a dla wielu osób, chociażby takich jak ja, całkowicie może być niezrozumiałe, nieznane, więc bardzo bym Cię prosił, gdybyś mogła przybliżyć, wytłumaczyć mi tak naprawdę, co to znaczy ten skip tracing.
Każdy, kto miał kiedyś dłużnika, wie, że proces windykacyjny może do prostych nie należeć. Dłużnicy ukrywają się, zmieniają adresy zameldowania, zamieszkania, swoje numery telefonów, nagle ślad się po nich urywa. No i skip tracing jest taką metodą, która ten proces windykacyjny ma po prostu ulepszyć. E, czyli e, skip tracing polega na tym, żeby ułatwić ten proces windykacyjny, wyszukać aktualne adresy, telefony, adresy mailowe do klientów. Czasami też ustalamy majątek klienta. Oczywiście tutaj mówimy o mm, sposobach, które są zgodne z prawem, tak? I z poszanowaniem godności drugiego człowieka. Jeżeli chodzi o sam termin skip tracingu, gdybyśmy mieli to przetłumaczyć z angielskiego na polski, oznacza to osoby, które opuszczają nagle swoje miejsce zamieszkania.
Skip, czyli taka ucieczka.
Tak, to skip town dokładnie, więc z angielskiego. E, czyli ucieczka, tak jak powiedziałeś. E, ja dzisiaj chciałabym się skupić na takiej internetowej stronie skip tracingu, czyli tutaj mamy drugi termin, który nazywa się cyber tracing.
E, cybertracing, całkowicie nowe hasło dla mnie. Jakbyś mogła mi coś przybliżyć?
E, cyber tracing to jest dokładnie poszukiwanie klientów czy dłużników w internecie.
Czyli generalnie jak coś tam sobie kliknę, zrobię, czy bardziej po zdjęciach i moich podróżach, które publikuję na Facebooku?
Wiesz co, no tak naprawdę każdy z nas coś, czegoś szuka codziennie, czegoś czy kogoś. Jeżeli chodzi o cybertracing, no to nie jest to tylko klikanie, ale tutaj, tak jak powiedziałeś, bardzo często nieświadomie udostępniamy mnóstwo informacji w internecie. Tak jak już tutaj padło, media społecznościowe na przykład. Bardzo dużo osób udostępnia swoje dane majątkowe, na przykład zdjęcia z domu, zdjęcia z wakacji, zdjęcia z, z zdjęcia, no nie wiem, nawet z miejsca pracy. Fajnie to wygląda, natomiast dla osoby takiej jak ja, czyli śledzącej powiedzmy dłużnika, jest to duża informacja na temat stanu majątkowego. Mogłabym ustalić, za chwilę o tym opowiem, ale mogłabym ustalić miejsce zamieszkania, miejsce pracy
Czyli co mam, gdzie mam i ile tego mam, tak?
i ile tego mam. Tak, dokładnie tak.
Dobra, a miejsce zamieszkania, bo mówisz, że mogłabyś też ustalić, w jaki sposób?
Jasne. E, Biegasz?
No, czasami mi się zdarza, <laughs> tak, tak. Niezbyt często, natomiast faktycznie czasami różne rzeczy, aktywności.
Okej.
Może bardziej chodzę po górach i po lasach niż biegam, ale tak.
Ale okej, powiedzmy, że biegasz i codziennie używasz do tego aplikacji biegowej. Tak?
Tak, zegarek tam pilnuje, wyznacza trasy.
Dokładnie tak. I załóżmy, że codziennie z punktu A do punktu A, no bo wybiegasz i wracasz do tego samego punktu, e, publikujesz swoją trasę w internecie za pomocą tej aplikacji. Tak? Dzięki temu,
Bardzo wiele osób tak robi wśród moich znajomych, zgadza się.
tak, no nie tylko wśród znajomych, bo też często firmy robią takie konkursy biegowe dla swoich pracowników.
Tak, tak, zbieranie jakichś kilometrów i tak dalej. Nawet uczestniczę czasami w takich rzeczach.
Tak, i tutaj wrócę znowu do tej nieświadomości, że dzięki, dzięki, takich dzięki takim aplikacjom my udostępniamy informacje o swoim położeniu, tak? I tak jak wspominałam, biegasz codziennie z punktu A do punktu A, więc ja wchodząc na taką aplikację mogę sobie zweryfikować, gdzie mniej więcej mieszkasz. Tak? Mamy mapy, e, mamy informacje o ulicy, miejscowości, więc dla mnie to jest jasny sygnał, gdzie mogę Cię znaleźć najczęściej.
Okej, czyli nieświadomie swoją geolokalizację w jakiś sposób udostępniam w różnych aplikacjach.
Tak, dokładnie tak. I taki szary Kowalski nie ma świadomości tego, że to robi.
Okej, czyli rozumiem, że y, korzystając z różnych narzędzi, możesz mnie w ten sposób wyszukiwać, y, odszukiwać i śledzić. Czy ja dużo takich śladów zostawiam w internecie?
Oj, bardzo dużo. Już wspomniałam o mediach społecznościowych, gdzie, gdzie udostępniamy tak naprawdę wszystko. No też żyjemy w takich czasach, że wszystko się przeniosło do internetu. Robimy to, cały czas będę o tym mówiła, ale robimy to strasznie nieświadomie i też machinalnie, tak? Następna rzecz. Gdybyś miał udostępnić swoje imię i nazwisko wraz z dokładnym adresem albo numer telefonu czy adres mailowy, co byś wybrał?
Chyba imię i nazwisko najczęściej bym e, upublicznił z tych wszystkich rzeczy, z tego względu, że no, e, nie ukrywam i, i znane jest, powiedzmy, nie wiem, na Facebooku mam swoje imię i nazwisko, na LinkedInie, e, zawodowo też tego używam, e, więc w wielu różnych miejscach faktycznie się tym, powiedzmy, chwalę.
Mhm. No i tu jesteś bardzo, no bardzo czytelny, tak? No bo gdybym miała Cię znaleźć, gdybyś był dłużnikiem, no to tutaj mam drogę otwartą. Bo właśnie tak jak powiedziałeś, bardzo łatwo ustalę Twoje miejsce pracy, czym się zajmujesz. E...
Okej, czyli możesz zestawić moje imię i nazwisko z tymi danymi, które gdzieś tam są ze mną powiązane.
Tak.
A jeszcze jak będzie tam jakieś moje zdjęcie, na przykład z podcastu.
No to już mam, <laughs> to mam sto procent pewności, ale zadałam to pytanie, dlatego że dłużnicy najczęściej nie udostępniają właśnie takich danych, o których Ty powiedziałeś, więc nie jesteś zawodowym dłużnikiem.
<laughs>
Gdyby dłużnik myślał, co może udostępnić w internecie, to raczej upubliczniłby swój adres mailowy, tak? No bo podpisałby się na przykład Maciek i podał swój adres mailowy. No i tutaj ciężko Cię znaleźć, tak? No bo po czym mogę wnioskować, że ten Maciek to akurat ten Maciek?
Okej.
Jeżeli on się ukrywa, tak? I w internecie podpisze się Maciek i ze swoim adresem mailowym, no to myśli, że okej, nie znajdą mnie. Ale ten sam Maciek, za kilka, ten sam Maciek poszedł kiedyś do banku.
I podał ten sam adres.
Dokładnie tak. Dużo było takich sytuacji w moich poprzednich pracach, w moich poprzednich pracach, gdzie szukaliśmy właśnie klientów po adresach mailowych, bo oni świadomie podają adres mailowy w umowie kredytowej, natomiast w internecie posługują się tylko adresem mailowym, więc
No tak właśnie zacząłem sobie zastanawiać się w głowie z tymi adresami mailowymi i faktycznie mam kilka skrzynek mailowych. Jedną miałem taką, którą miałem mieć, żeby była tylko taką oficjalną do komunikacji, ale tak naprawdę używam jej na co dzień do wszystkiego.
no i właśnie to jest fajny, fajny case, wróć do domu, sprawdź, co pod tym adresem znajdziesz, tak?
<laughs> Mhm.
Zaraz do, dokładnie opowiem, w jaki sposób możesz to zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o dłużników, no to tutaj bardzo często zdarzało się tak, że jak już mówimy o cybertracingu, wystarczy wrzucić ten adres w wyszukiwarkę internetową i co się wyświetli.
Zobaczyć, co się wyświetli. Okej, w takim razie słuchaj, jeżeli już jesteśmy przy tym skip tracingu yy, i wiemy, co to jest, jak to mniej więcej funkcjonuje, yy, no to chciałbym Cię podpytać, jak to się robi, jak to zrobić?
Jak to się robi? Bardzo prosto się to robi, bo robimy to na co dzień. Ale jest dużo takich sposobów, które mogą te poszukiwania nam ułatwić. Jeżeli mówimy tutaj o klientach czy firmach, no to przede wszystkim G U S, przede wszystkim K R S-y, C I D G. Gdybyśmy mieli znaleźć swojego klienta właśnie w takich na takich stronach, to one udostępniają aktualne adresy, tele-, adresy korespondencyjne, czy prowadzenia działalności, telefony, adresy mailowe. Więc tutaj to jest bardzo proste. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o internet, czyli o wyszukiwarki internetowe, no to tu już jest troszeczkę więcej pracy.
Okej, ale tak powiedz mi z punktu widzenia biznesowego. No bo teraz za-, za-, zastanawiam się w ten sposób, że prowadząc firmę, musiałbym się dobrze znać na tym skip tracingu, żeby pewne rzeczy robić i tak dalej, a ja nawet nie mam świadomości, jaki swój ślad zostawiam w internecie, a tym bardziej jak wyśledzić kogokolwiek innego.
Mhm.
E, czy to będzie mój dłużnik, który miał mi zapłacić, a nie zapłacił, czy, czy, czy jakikolwiek inny przedsiębiorca, który, mm, e, z którym gdzieś tam prowadzę tę, mm, e, tą współpracę. E, mam takie pytanie do Ciebie w takim razie. Czy są jakieś sposoby, są jakieś narzędzia, które ułatwiłyby mi jako przedsiębiorcy, żeby, żeby takie rzeczy robić?
Jasne, ja jest,
Żebym nie musiał być ekspertem w tej dziedzinie, tak jak Ty.
jasne. Ja jestem za tym, żeby ułatwiać sobie życie, więc tutaj kłaniają się przede wszystkim nasze raporty rozszerzone. To, o czym ja powiedziałam, czyli na przykład o gusie, o K R S-ie, o danych kontaktowych, to wszystko jest w naszych raportach. Więc zamiast spędzać w internecie kilka godzin na wyszukiwaniu, no jeżeli już mamy tego dłużnika, no to szukamy dłużnika, ale lepiej zapobiegać i sprawdzać tych klientów przed zadłużeniem, tak? A takie możliwości daje nam raport rozszerzony, bo tam mamy informację o tym, czy klient już jest zadłużony, tak? Mamy informację o giełdach długów. E, więc to już nam sugeruje, że halo, lepiej nie podpisuj tej umowy. E, mamy informację o K R S-ie, o powiązaniach, o informacjach w C I D G. No to jest po prostu taki gotowiec, że aż, aż trzeba skorzystać. I nie trzeba być, tak jak powiedziałeś, ekspertem w tej dziedzinie, bo wszystko dostajesz jednym kliknięciem.
O tym, jakie ślady zostawiamy w internecie oraz jak je wyszukać, rozmawialiśmy z moim gościem, a to był podcast Trzy Słowa o biznesie. Sylwia, dziękuję Ci serdecznie za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.